Obecnie mamy 52% udział w rynku w Polsce. Jesteśmy w 250 miastach. Porażka na porażce była i to są moje doświadczenia, to są moje szczepionki i na pewno na nich wyrosłem. Samochody są uszkadzane.
Ma Pan około 2,5 tysiąca samochodów na wynajem. Czy nie uważa Pan, że jest to dość ryzykowny biznes, ponieważ mówi się tak, że samochód służbowy i samochód wynajmowany wszędzie wyjedzie?
Zastanowiliśmy się, ile samochodów można bezpiecznie wystawić na ulicę, aby w razie porażki, a w zasadzie totalnej porażki, nie było tak, że biznes wywróci się do góry nogami cały. W tej chwili w Niemczech na przykład 80% ludzi wynajmuje mieszkania, a 20% kupuje. U nas jest dokładnie na odwrót.
Żeby być na bieżąco i dostawać informacje o nowych filmikach, kliknij subskrybuj, a następnie dzwoneczek. Angelika Wielgus Lach, zapraszam na program Kulisy Sukcesu. Jego samochody jeżdżą po ulicach 250 polskich miast, a jego flota liczy kilka tysięcy aut. Tym razem na kanale Kulisy Sukcesu rozmowa z Maciejem Pankiem, założycielem firmy Panek S.A. Sukces zbudowany na porażkach, czy tak możemy powiedzieć o Pana wielkim sukcesie?
Możemy tak powiedzieć. Jeśli to odpowiada, to ja do tego się przyznaję. Porażka na porażce była i to są moje doświadczenia, to są moje szczepionki i na pewno na nich wyrosłem.
To w takim razie proszę powiedzieć, jak to wyglądało u Pana od początku, zanim Pan założył firmę Panek S.A.
Nie wyglądało to różowo i wcale, gdy zakładałem firmę, nie zdawałem sobie sprawy, że będę w tym miejscu, gdzie teraz jestem. Firmę założyłem po wielu różnych perturbacjach i wcześniej już miałem doświadczenia z prowadzeniem różnego typu działalności. I to było tak, że już w tej końcowej fazie nie wiedziałem, co robić po tych większości porażkach i zatrudniłem się, a w zasadzie zapisałem się do Biura dla Bezrobotnych i tam napisałem biznesplan, który ochoczo został przyjęty przez urzędników. Został mi przyznany kredyt w wysokości 10 tysięcy i ja byłem bardzo dumny z tego, że wtedy mogłem ten kredyt uzyskać. Mimo tego, że wcześniej prowadziłem różnego typu inwestycje kapitałowe i przez 2 godziny potrafiłem zarobić 20 tysięcy, ale później ten czas minął i musiałem się zmierzyć z rzeczywistością trochę inną niż wirtualna. Więc jak dostałem ten kredyt, to zakupiłem sobie czynsz inicjalny na pierwszy samochód do wypożyczalni samochodów i to był Daewoo Lanos. Następnie musiałem spowodować, żeby ten samochód zaczął przynosić jakieś obroty, czyli był wypożyczany przez klientów, co było niezwykle trudne, ponieważ nie miałem żadnego doświadczenia.
A w miejscowości, w której wtedy mieszkałem, czyli 80 tysięcy mieszkańców, nie było chętnych na wypożyczanie samochodów. Więc dopiero po półtora miesiąca zdobyłem pierwszego klienta, a po 2 miesiącach samochód się rozbił i musiałem dalej prowadzić swoją działalność, ponieważ byłem nastawiony na przetrwanie, czyli żeby kredyt na 10 tysięcy mógł zostać mi anulowany, to musiałem prowadzić działalność gospodarczą minimum 2 lata. Więc dążyłem do tego właśnie.
Ale zanim była firma, którą teraz Pan ma, pracował Pan w Urzędzie Miasta, miał Pan swój zakład fryzjerski, miał Pan też swój sklep spożywczy. Czy uważa Pan, że takie różne doświadczenia doprowadziły Pana do tego miejsca, w którym teraz się Pan znajduje?
Dokładnie. Jeśli człowiek chce mieć jakąś ścieżkę swojego rozwoju, to w zasadzie nie można sobie w teorii wyznaczyć tej ścieżki i nią podążać. To jest duże szczęście, jeśli komuś takie coś wyjdzie. Natomiast należy określać jakieś ramy, jakąś ścieżkę, jakiś cel i wtedy próbować do tego celu dochodzić. Natomiast nie zawsze się to udaje, ale w międzyczasie pojawiają się inne drogi i człowiek odkrywa coś innego i podąża inną ścieżką. Te drzwi, które się otwierają przed nami, jak poszukujemy coś, co wyznaczyliśmy sobie wcześniej, to one przynoszą nam niesamowite odkrycia. I jeśli nie wyznaczymy sobie celu na początku, to nigdy nie dojdziemy do tych drzwi, które mogą nam się otworzyć po drodze w tym celu. Są też takie przypadki, gdzie ktoś wyznaczy sobie jakiś cel, a otworzą mu się takie drogi, o których w ogóle nie miał świadomości i tamten cel, o którym myślał na początku, zostanie zapomniany, porzucony i wybierze się cel jeszcze lepszy akurat na tą chwilę.
To przepis na sukces według Pana jest jaki?
Działanie. Działanie i wytrwałość w działaniu. I niekoniecznie działanie polegające na tym, że ślepo bijemy głową w mur, tylko trzeba to działanie wykorzystać na różne formy, zdobywać różnego typu perspektywy. I jeśli okaże się, że stanęliśmy w miejscu, no to nie przebijamy głową w mur, tylko staramy się znaleźć do tego drabinę, albo obejść mur dookoła, albo zrobić cokolwiek innego, na co tylko kreatywność nam pozwoli. Więc właśnie to działanie i wizja, jaką sobie nakreślimy, aby prowadzić działanie, spowoduje, że będziemy mieli cały czas cel i sens tego, co chcemy osiągać. A że później to może się zmienić w wyniku okoliczności zewnętrznych albo w wyniku tego, że my sami zmienimy siebie albo nasze dążenia, to będzie jeszcze lepiej, bo plany cały czas muszą być aktualizowane.
Wróćmy do początku naszej rozmowy. Wspomniałam o porażkach, bo Pan też w wielu wywiadach o nich mówił. Dlaczego uważa Pan, że porażki są potrzebne?
No, gdybyśmy nie mieli porażek, to nie potrafilibyśmy się uczyć. No, przede wszystkim skąd bierze się nauka? Ludzie od zarania dziejów czerpią naukę z Z tego, co powiedzą inni, z tego, co zauważą od innych, z tego, co się nauczą na różnego typu szkoleniach, szkołach i edukacji. Ale największa i najgłębsza jest wiedza taka, którą zdobędziemy sami. Ja doświadczyłem to i na własnej skórze, i na tym, co inni robią, bo wiele razy ja próbowałem komuś doradzać, natomiast widziałem, że ludzie nie biorą sobie do serca tak rad, które są dawane przez inne osoby, jak do doświadczeń, które przeżyją osobiście. Wtedy takie doświadczenia są trwałe i na pewno będą bardziej wartościowe dla osoby niż to, że taka osoba wysłucha sobie ich gdzieś w teorii. Co prawda są niektóre osoby, które potrafią wyciągać sporą wiedzę i potrafią się uczyć na błędach innych, ale większość z nas niestety nie potrafi. Co prawda na początku są w to zaangażowani, zmotywowani, ale ta motywacja starcza na jakiś czas, więc potrzebujemy przede wszystkim działać, żeby mieć ciągle motywację do tego, żeby poszukiwać ścieżek.
Jedną z gałęzi Pana biznesu jest car sharing. Ma Pan około 2,5 tysiąca samochodów na wynajem. Czy nie uważa Pan, że jest to dość ryzykowny biznes, ponieważ mówi się tak, że samochód służbowy i samochód wynajmowany wszędzie wyjedzie? Jest to kolizyjny biznes?
W zasadzie to każdy biznes jest ryzykowny i przedsiębiorcy o tym wiedzą doskonale. I czy to będzie wypożyczania samochodów, czy zakład fryzjerski, czy linie lotnicze, to jak teraz widzimy, wszystko obarczone jest ryzykiem i można by sobie pomyśleć, że jest się kosmetyczką i założę sobie zakład kosmetyczny, wynajmę sobie niedrogo lokal i będę gdzieś tam robić. Ale przyjdzie koronawirus albo inne zdarzenie i zmiecie z powierzchni ziemi nasz biznes, więc będziemy musieli sobie wymyśleć coś innego. Tak jest z wszystkim. Rzeczywistość jest niestety nieprzewidywalna i tylko przedsiębiorstwa i firmy, które są antykruche i przyzwyczajone do ciągłej, notorycznej i permanentnej zmiany, są odporne na zmiany, jakie mogą przynosić nam pandemie, z którymi się spotykamy teraz.
Był rok 2017. Na polskich ulicach pojawiły się pierwsze samochody Pana firmy, które właśnie można było wynająć sobie na minuty, na godziny. Jak wyglądało skalowanie tego biznesu?
Dosyć długo zastanawialiśmy się nad tym, jakie będzie ryzyko, bo obawy były takie, że ten biznes może wywrócić spółkę matkę, czyli ten podstawowy biznes rentakarowy, który był dochodowy wtedy. Więc zastanowiliśmy się, ile samochodów można bezpiecznie wystawić na ulicę, aby w razie porażki, a w zasadzie totalnej porażki, nie było tak, że biznes wywróci się do góry nogami cały.
Więc ustaliliśmy sobie liczbę 300 samochodów i określiliśmy, że jeśli to nie będzie w ogóle działało, to te samochody z powrotem wrócą do normalnego rent-a-caru i będą tam zarabiać. Tak się akurat złożyło, że nie trzeba było tego robić i te samochody jeżdżą, klienci ochoczo je wynajmują. I później, jak zobaczyliśmy, że tak się dzieje, to dorzucaliśmy kolejne samochody.
A jak często wymieniacie flotę?
To zależy od kontraktu. Kontrakty są różne, ale mniej więcej pomiędzy rok a 2 lata samochód istnieje w usłudze, chyba że jest uszkodzony, no to wtedy wypada wcześniej.
A czy w blasku sukcesu Waszej firmy sukces mogą odnieść też inne firmy? Współpracujecie z podwykonawcami, czy sami wszystko robicie?
Nie, sami nie dalibyśmy rady. Jest bardzo dużo podwykonawców. W zasadzie to ja dokładnie nie wiem ilu, ale to się liczy w setkach. Bardzo dużo zakładów naprawczych, serwisów, ale nie tylko. Kupujemy różnego typu środki, części i w ogóle słuchamy też rad innych, ale też korzystamy z różnego typu finansowania, z firm porządkowych, firm, które czyszczą też samochody i korzystamy też z takich drobnych firm jak nasi klienci, którzy też zakładają sobie działalności gospodarcze, żeby czyścić nasze samochody i dostawać za to bonusy.
A jaka Pana zdaniem jest przyszłość carsharingu? Bo wydaje mi się, że u nas w Polsce jest jeszcze takie przekonanie, że ludzie chcą mieć własne samochody, chcą mieć własne mieszkania. Jak to Pana zdaniem wygląda?
Tak, to przekonanie jest z nami od dawna, ale ja się tego nie boję, bo wiem, że ludzie się zmieniają i tak nie zawsze musi być. Za granicą też tak kiedyś ludzie mieli, ale się zmienili. Zmienili się dlatego wcześniej, że tam gospodarka rynkowa egzystowała wcześniej niż u nas. Więc to, co jest teraz na zachodzie, będzie przychodziło do nas i ludzie nie zawsze będą tak mocno przywiązani do samochodu posiadanego na własność czy do mieszkania. W tej chwili w Niemczech na przykład 80% ludzi wynajmuje mieszkania, a 20% kupuje. U nas jest dokładnie na odwrót. Kiedyś tak samo będzie z samochodami. Ja się nie boję o biznes carsharingowy, bo on ma duże podstawy, przede wszystkim ekologiczne. To nie jest biznes, który jest taki typowo pochłonięty i nastawiony na to, żeby konsumować. Ten biznes jest nastawiony w ten sposób, że im więcej ludzie będą z niego korzystać, tym lepiej się to odbije dla środowiska i samych mieszkańców, ponieważ ludzie korzystając z carsharingu będą pozbawiać się swoich własnych samochodów, które zastawiają przestrzeń publiczną, dodatkowo są jeszcze stare i wyjątkowo Nie dość, że paliwożerne, to jeszcze nie spełniają norm, które znajdują się obecnie, a także zasoby w postaci takiego samochodu prywatnego są dużo mniej wykorzystywane niż zasób w postaci samochodu carsharingowego, który jest kilkakrotnie albo nawet kilkanaście razy lepiej wykorzystany niż samochód prywatny. Więc z tego się cieszę i dążę do tego, żeby właśnie zminimalizować ten rynek nadmiernej ilości samochodów. W Polsce jest on mocno przekroczony w stosunku do średnich norm Unii Europejskiej.
I a propos właśnie tego czasu, szacuje się, że około 4% czasu w ciągu doby używamy swoich samochodów.
Dokładnie i to niestety jest bardzo słaba liczba. Oczywiście w ciągu całej doby, czyli liczy się też z tym, że samochód w nocy stoi. No ale wszystkie samochody w nocy stoją, natomiast carsharingowe bardzo często jeżdżą.
A jakie są największe problemy, z jakimi borykają się firmy carsharingowe?
Samochody są uszkadzane, ludzie nie do końca dbają. Oczywiście społeczeństwo jest różne, niektórzy dbają, niektórzy w ogóle się tym nie przejmują, więc służby, które czyszczą samochody, muszą działać bardzo intensywnie. I tak samo z tymi uszkodzeniami, których może wydaje się, że jest bardzo dużo, ale jak na tyle tysięcy samochodów, to my sobie dajemy z nimi radę. Natomiast fakt jest, że no, kiedyś, mając mniejszą ilość samochodów i samochody w zwykłym rentakarze, nie zdawałem sobie sprawy, że w carsharingu będzie tych szkód więcej niż w takim tradycyjnym biznesie.
A jak wypadacie na tle konkurencji? Teraz wiemy, że na przykład marka Izera zapowiada, że prawdopodobnie za kilka lat będzie też wprowadzała samochody do wynajmowania na minuty.
Obecnie mamy 52% udział w rynku w Polsce. Jesteśmy w 250 miastach i no, życzymy sobie, żeby było więcej tej konkurencji, ale niestety rynek w Polsce carsharingowy stanął w miejscu od 2 lat, w zasadzie się nie rozwija. Ten rok 2017 i kawałek 18 był takim rokiem, gdzie większość firm wtedy się zainstalowała w Polsce i od tego czasu nic się nie dzieje. Rynek zamarł, stoi i niektóre firmy się cofają, niektóre firmy w ogóle znikają z rynku, więc rynek jest bardzo trudny. Natomiast my wierzymy w niego głęboko i mimo trudności będziemy chcieli, żeby działał.
Aby być na bieżąco i dostawać informacje o nowych filmikach, kliknij dzwoneczek i subskrybuj kanał Kulisy Sukcesu.